Emeryt czasu nie liczy. Którego dzisiaj? 13? W TV znów ekspert lotniczy, a rok to będzie 14? A to ci dopiero heca. Wczoraj był 60. Jak to te lata lecą? Ósmy, a może piąty? I czas tam wolno płynie. Kłopotów jeszcze niewiele, a żarna mielą w Bożym młynie i za niedzielą niedzielę. Emeryt czasu nie liczy, donikąd nie gnają go żądze. Wesoły jak psiak na smyczy, w aptece liczy pieniądze. W aptece liczy pieniądze. W aptece liczy pieniądze.